To jest wieczór WTK, Dariusz Milejczak. Witam Państwa ponownie i zapraszam. Jest gotowy projekt Karty Poznaniaka. Choć o pomyśle mówi się od lat i wydawało się, że co do niego mamy ponadpartyjną zgodę, dopiero teraz projekt trafi pod obrady sesji Rady Miasta. Kiedy mieszkańcy doczekają się kart, które mają dać im obniżki wielu usług w mieście? O tym już teraz w rozmowie z dyrektor Wydziału Rozwoju Miasta i Współpracy Międzynarodowej Iwoną Matuszczak-Szulc i autorem projektu radnym PiS Michałem Grzesiem. Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Drodzy Państwo, Pani dyrektor, na początek pytanie do Pani. Skoro tyle o tym projekcie się mówi od tak dawna, to dlaczego jeszcze tej karty nie ma?
Prace cały czas trwają i mam nadzieję, że jesienią tego roku mieszkańcy naszego miasta będą mogli posługiwać się już kartą mieszkańca, która uporządkuje kwestie po pierwsze z jednej strony płacenia podatków, a z drugiej strony umożliwi mieszkańcom, którzy odprowadzają podatki w Poznaniu, otrzymać dodatkowe benefity czy zniżki, które do tej pory już miasto oferuje, ale nigdy nie były one w tak skondensowanej formie.
No ale ja rozumiem też, że chodzi o to, żeby przyciągać do Poznania, więc tak dopytam, czy Poznań stać na to, by odwlekać, stać było, żeby tak długo to odwlekać, no bo rozumiem to konkretne pieniądze, które związane są z faktem, że po prostu ktoś melduje się w naszym mieście.
Taka jest zasada karty, którą przygotowujemy, karta poznanianki i poznaniaka, czyli osoby, które są tutaj, właściwie rozliczają się w Poznaniu, będą miały zniżkę lub bezpłatne wejście do poszczególnych jednostek, czy na spektakle kulturalne, czy rekreacyjne. Poza tym myślimy również, żeby uporządkować, czy też ulepszyć kwestię parkowania. Mam tutaj na myśli parkingi Park and Go, ponieważ z jednej strony, tak jak pan redaktor powiedział, to jest rolą takiej karty jest jakby przekazanie dodatkowych benefitów osobom, które płacą i rozliczają się tutaj w Poznaniu, ale z drugiej strony to jest też kwestia kształtowania jakichś kierunków, które miasto chciałyby, żeby po prostu miasto się rozwijało. I dla nas to jest niezwykle istotne. Z obserwacji z innych miast również widzimy, że bardzo często wzrasta uczestnictwo w imprezach kulturalnych. Nie tylko jest to związane z darmowymi wejściami czy też ze zniżkami, ale również z tym, że jest są promowane imprezy, które odbywają się u nas w mieście. Czasami różnie to bywa z promocją, czasami mieszkańcy po prostu nie dowiadują się o pewnych zdarzeniach, a to będzie szansa na to, żeby przekazać właśnie informacje. I dodatkowy element, który przewidujemy i który myślę, że jest też ważny, szczególnie na przykład w dobie pandemii, przekazywanie informacji takie dosyć szybkie, błyskawiczne i dedykowane dla mieszkańców Poznania. Nad tym pracujemy już od jakiegoś czasu i mam taką nadzieję, że jesienią wszystko poukłada się na tyle dobrze, że mieszkańcy będą mogli korzystać już z karty, która w moim odczuciu będzie ciekawym rozwiązaniem.
Inne miasta jak Kraków, Łódź takie karty mają, wyprzedziły nas, choć pomysł u nas był wcześniej. Panie radny, jak pan ocenia tempo pracy nad tym projektem?
Przypomnę, że kartę, projekt uchwały na początku kadencji złożyła pani radna Owsiana i wtedy miała obietnicę, że do końca tamtego roku, ja już nie wiem, czy to było 2 lata, czy 3 lata temu, ta karta będzie. I cały czas pracowano, tej karty nie było. Kiedy ja złożyłem w zeszłym roku projekt uchwały, okazało się, że nagle znalazł się zapis w wieloletniej prognozie finansowej na ten rok, że 700 tysięcy przeznaczono na kartę Poznaniaka, bo takie jest hasło wywoławcze tego zadania. No i dzisiaj słyszymy, że do końca października ma być ta karta. Ja się z tego oczywiście cieszę, ale żeby taką kartę wprowadzić, to musi być podjęta przez Radę Miasta Poznania uchwała o tym, że miasto Poznań taką kartę wprowadza. I to musi być uchwała Rady Miasta Poznania. Także ja swoją uchwałę ograniczyłem tak, żeby dać pole do popisu panu prezydentowi, ale ta uchwała musi być podjęta. Jeżeli ona nie zostanie podjęta, bo część radnych uważa, że to zapewnienie, że będzie ona w październiku, jest wystarczające, no to boję się, że może być znowu problem z wprowadzeniem tej karty. Zresztą słuchając to, co wielokrotnie na komisjach pani dyrektor mówiła, ta karta ma być tak doskonała, że boję się, że niestety miasto tak się zakopało, że te wszystkie rzeczy, które ta karta ma robić, po prostu są nie do zrealizowania za te 700 tysięcy złotych. A przypominam, karta ma być kartą dochodową dla miasta, w cudzysłowiu, bo ma przyciągnąć nowych podatników, a nie kartą, która ma być deficytowa. A boję się, że te wszystkie rzeczy, które pani dyrektor zaproponowała, po prostu będą nas drogo kosztowały, zwłaszcza że ma być to karta elektroniczna w formie programu w komórce. Ja wiem, że pani dyrektor mówi, że będzie to rola operatora, no ale ten operator tego za darmo nie zrobi. Także boję się trochę, że ten termin październikowy jest nierealny, a już pora, żebyśmy jako Poznań taką kartę mieli, bo już wszystkie miasta mają, nawet w aglomeracji poznańskiej Tarnowo Podgórne już ma taką kartę, tylko jakoś Poznań nie ma i traci na tym niestety sporo pieniędzy.
No to panią dyrektor zapytam, czy obawy radnego Grzesia są bezpodstawne, czy jednak nie?
Znaczy, bardzo, bardzo się cieszę przede wszystkim, że pan radny stwierdził, że to, co przedstawiałam na komisji, jest doskonałe. No, starałam się to zrobić jak najlepiej jest to możliwe, ale powiem krótko, że uchwała oczywiście jest potrzebna. Ja nie przeczę, że ona nie jest potrzebna, tylko uchwała musi zawierać takie zapisy, które są odpowiednie dla danej koncepcji. I dla nas ważne jest to, żeby uchwała, która będzie podjęta, posiadała wszystkie zapisy, które są odzwierciedleniem tego, co będzie zrealizowane. Tu chodzi generalnie o to, o kwestie związane z RODO, przesyłanie danych, ochrona tych danych, kto jest administratorem, kto będzie zabezpieczał te dane osobowe i wiele innych rzeczy, które powinny mieć odzwierciedlenie w uchwale. I to nie jest tak, że wystarczy podjąć uchwałę Rady Miasta i przyspieszy się w ten sposób powołanie czy zrealizowanie karty, bo uchwała jest ważna jako element formalny, który być musi. On musi być adekwatny do danej sytuacji, do danej koncepcji i każde miasto ma oczywiście podobną tą uchwałę, ale ona w jakichś niuansach jest adekwatna do realizowanej koncepcji. I reasumując, to nie jest też tak, jak pan radny powiedział, że nagle w WPF-ie pojawiła się kwota. Ona była normalnie w trybie właściwym przekazana, poukładana, u nas w wydziale przypisana. I teraz zgodnie z naszą koncepcją jest taka sytuacja, iż część kosztów jest poniesiona w ramach zupełnie innej umowy, a tylko część kosztów będzie związana z postępowaniem na wykonawcę, właściwie nie wykonawcę, tylko na usługi związane z koncesjonariuszem. I stąd to zamieszanie. Ja na Komisji przedstawiłam bardzo szczegółowo, jaki jest zamysł, jaka jest koncepcja, za jaką część będzie odpowiedzialny nasz partner, stały partner Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe, a za jaką część będzie odpowiedzialny partner, który będzie zajmował się zarządzaniem benefitami. Wszystko jest tak poukładane, żeby było bezpieczeństwo dla danych osobowych, bo to jest kluczowe dla mieszkańców Poznania. Nikt nie może mieć wątpliwości, że podając i rejestrując się tutaj z nami przy karcie Poznanianki i Poznaniaka, nie będzie miał wątpliwości co do przekazywania danych osobowych. Robiliśmy wielokrotnie badania w tym zakresie i wiemy na przykład, że mieszkańcy nie do końca chętnie chcą dzielić się PESEL-em i to musimy bardzo mocno uwzględnić. A druga część, czyli to, co jest związane z koncesją, będzie przekazane partnerowi prywatnemu z uwagi na to, że w naszym odczuciu partner prywatny dużo lepiej poradzi sobie z zakresem benefitów dla mieszkańców. I to z jednej strony oczywiście są benefity nasze poznańskich jednostek, ale z drugiej strony mają być to benefity również prywatnych tutaj kontrahentów. I mamy już doświadczenie bardzo duże, jeśli chodzi o współpracę z partnerami publicznymi, prywatnymi. Mam tutaj na myśli Złotą Kartę Seniora, która w tej chwili funkcjonuje już któryś rok, daje zniżki dla seniorów płacących podatki w Poznaniu i tych prywatnych już jest ponad 100 osób. Rzeczywiście ta zniżka jest między 15 a 20%. Czyli ta koncepcja, którą przedstawiłam, którą wypracowaliśmy wspólnie, zabezpiecza bezpieczeństwo przede wszystkim mieszkańców w zakresie danych osobowych, co jest kluczowe, za to grożą potężne kary, jeśli się pewne rzeczy nie wykona zgodnie z ustawą, a z drugiej strony chcemy wprowadzić takie zarządzanie benefitami, żeby z jednej strony mieszkańcy Poznania dostali to, co jest możliwe, ale z drugiej strony, żeby nie było bardzo dużego obciążenia budżetu, tak jak pan radny powiedział. Bardzo się cieszę, że to jest pomysł i zresztą to ja tak naprawdę bardzo często odnoszę się do demografii. Jeśli jest pytanie odnośnie demografii Poznania, zawsze udzielam na nie odpowiedzi i jestem przekonana, że ten sposób dla mieszkańców będzie bardzo dogodny, ale też chciałabym z drugiej strony odczarować troszeczkę całość przedsięwzięcia. To, że to jest ważna jest karta Poznanianki, Poznaniaka, nie ulega wątpliwości, bo to pozwoli w jakiś sposób uporządkować te zniżki, benefity, które miasto już w tej chwili przekazuje i daje, i rozszerzyć je o inne i rozpromować wśród mieszkańców Poznania. Ale z drugiej strony ja biorę też pod uwagę to, co mieszkańcy mówią w badaniach na przykład fokusowych, co dla nich jest kluczowe, jeśli chodzi o wyprowadzkę z Poznania i co dla nich jest ważne. Jeśli mamy taką sytuację, że niestety gminy sąsiednie oferują około 30% mniejsze koszty mieszkań i domów poza granicami Poznania, bardzo ciężko nam będzie konkurować tutaj kartą mieszkańca w tym zakresie. Ale powtarzam, projekt jest dla mnie bardzo ważny.
Przepraszam, pani dyrektor, ale chciałem tylko powiedzieć, że we wszystkich miastach, które wprowadzono taką kartę, ona się sprawdza i rzeczywiście w budżecie tych pieniędzy przybyło, bo przybyło podatników.
Bardzo proszę, tak.
Natomiast tu też nie chodzi tylko o to, żeby przybyli podatnicy, ale również chodzi o nagrodzenie mieszkańców Poznania, którzy już w podatkach, czy od nieruchomości, czy w podatku od PIT-u składają się na nasze miasto i te wszystkie atrakcje, które mają mieć do nich zniżki, są finansowane przez nich. Także to jest nie tylko przyciąganie, ale też nagroda dla tych mieszkańców, którzy już w tym mieście się na to wszystko składają. Natomiast pani dyrektor, chciałem tylko zauważyć, że wcześniej żadnych zapisów o karcie nie było. Nie wiem, na jakiej podstawie ta karta była tworzona, bo ani nie było uchwały Rady Miasta, ani nie było zapisów budżetowych czy w WPF-ie, ale to się dopiero teraz pojawiło i mam nadzieję, że nie pojawiło się dlatego, że dopiero zaczęliście nad tym pracować. Natomiast uchwała upoważnia prezydenta do tego, żeby takie zapisy budżetowe były i nie tylko na ten rok, tak jak to jest w WPF-ie, ale na lata następne, bo będą musiały być na lata następne. Także stąd moje obawy, natomiast również radni nic do tej pory praktycznie nie wiedzieli. Gdybym ja tej uchwały nie wywołał, to byśmy do dzisiaj nie wiedzieli, jak wyglądają prace nad tą kartą i czy w ogóle jakiekolwiek prace są. Dlatego ja mam obawy, czy w październiku ta karta będzie. Natomiast ona jest bardzo ważna dla miasta. Udowodniły to inne miasta, w których te karty funkcjonują i jest bardzo duże zainteresowanie mieszkańców i sporo mieszkańców, płatników podatków przybyło w tych miastach.
Pani dyrektor, no to na koniec dopytam, czy z drugiej strony obawy radnego Grzesia odnośnie tych terminów, no bo jak słyszeliśmy, ważny projekt chociażby z tej demograficznej perspektywy, czy ta jesień jest niezagrożona, czy jednak jest tutaj znak zapytania, że no może się nie udać?
Nasz harmonogram, który mamy przygotowany już od zeszłego roku, przewiduje październik jako październik, jesień bieżącego roku, jako czas, kiedy karta ruszy. I zapewniam, że zrobimy wszystko, żeby tak się stało. I chciałabym tylko zwrócić uwagę, że informowaliśmy radnych, ponieważ na temat przebiegu prac nad kartą Poznanianki Poznaniaka co miesiąc, czy właściwie nawet częściej przekazujemy informacje w zakresie prac każdego wydziału i tam ta informacja była na bieżąco przekazywana. Poza tym jesienią zeszłego roku przekazywałam również informacje, tylko skończę, proszę mi pozwolić, przekazywałam informacje w odpowiedzi na interpelację radnego Sowy i pani radnej Owsianej, mówiąc i przekazując informacje o terminie jesiennym.
Nie rad.
Poza tym, jako że to jest rzeczywiście w gestii pana prezydenta, odbył się zarząd, na którym przedstawiałam założenia karty, później następne spotkanie z wiceprezydentami, więc te prace się rzeczywiście toczą. Ale zgadzam się tutaj z panem radnym i tu absolutnie nie mam zamiaru polemizować. Zresztą nikt takiego zamiaru nie ma w urzędzie. Zagadnienie jest niezwykle ważne. Chciałabym zwrócić uwagę, że jest dosyć skomplikowane, ale chcemy to zrobić w taki sposób, żeby mieszkańcy po prostu zyskali. Pracujemy wszyscy nad tym, żeby tą jesień utrzymać. Także tutaj absolutnie nie różnimy się zdaniem z panem przewodniczącym. Ja tylko chciałam zwrócić uwagę na to, że jak najbardziej uchwała jest potrzebna, tylko uchwała w takim momencie, w którym będziemy mieć nieco więcej informacji odnośnie tutaj konkretnych zapisów.
Kończy nam się czas.
I po drugie chciałabym tylko jeszcze zakończyć, że czy jest uchwała, czy nie ma uchwały, to oczywiście cały czas prace trwają i tutaj absolutnie nie zamierzamy ich zaprzestawać.
To ostatnie zdanie, bo radny Grześ chciał się odnieść jeszcze do pani słów. Jedno zdanie i kończymy, panie radny.
Znaczy na każdej komisji radni dziękują mi za wywołanie tej uchwały z każdej opcji, bo dzięki temu dowiedzieli się, jak wyglądają prace nad kartą Poznaniaka czy kartą Poznania. Także chyba tej informacji wcześniej nie było i przynajmniej wszyscy uważają, że taki jest plus wywołania tej uchwały, że dzięki temu już wiedzą, że coś się w tej sprawie dzieje.
No cóż, zobaczymy, czy jesień faktycznie, czy na jesień uda się ten projekt wprowadzić.
I tylko tyle mam do powiedzenia.
Dyrektor Wydziału Rozwoju Miasta i Współpracy Międzynarodowej Iwona Matuszczak-Szulc i autor projektu radny PiS Michał Grześ byli Państwa i moimi gośćmi. Dziękuję Państwu za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję.